Anwil Włocławek, Polfarmex Kutno 87-66. Derby może ze względu na wynik niezbyt emocjonujące, ale ze względu na postawę świetną kibiców, podgrzana atmosfera. Poprosimy o komentarz trenera Jarosława Krysiewicza i Grzegorza Grochowskiego.
Kibiców obu miast.
Jasne.
Przede wszystkim gratulacje dla drużyny z Włocławka. Jeżeli chodzi o kibiców, to na pewno się lepiej zaprezentowali niż my na parkiecie. To nie ulega wątpliwości. No, co można powiedzieć po takim meczu? Do przerwy graliśmy na... Cały mecz żeśmy grali na tragicznej skuteczności. Anwil do przerwy przy takiej samej ilości rzutów oddanych przez nich i przez nas trafił 10 rzutów więcej, ustawił sobie mecz i go sobie spokojnie kontrolował. Miałem wrażenie, że Sylwester jeszcze trwa i coś jest nie tak w naszej drużynie, ale to tylko chyba wrażenie. Dobra, kolejna dobra dla nas lekcja. Anwil grał bardzo mocno w obronie, widać, że się bardzo przygotował od strony taktycznej przeciwko naszej drużynie. U nas zabrakło determinacji, zabrakło skuteczności i stąd wysokie zwycięstwo drużyny z Włocławka.
Dziękuję bardzo. Grzegorzu, poproszę Ciebie o komentarz.
Witam serdecznie. No, co tu powiedzieć? No, można to nazwać sromotna porażka. 21 przewagi było już bodajże 30. No, ja szczerze miałem nadzieję, że jedziemy tu powalczyć, a niestety dzisiaj tego nie pokazaliśmy kompletnie. Jako zespół nie istnieliśmy na boisku totalnie. Nie widziałem żadnego wspierania się w naszej ekipie i wydaje mi się, że to też był duży powód naszej wysokiej porażki. No, co powiedzieć? No, gramy za tydzień z Toruniem. No, ten mecz będzie dla nas ważny, bardzo ważny bym powiedział. Kolejny mecz o śmierć i życie, jeśli chodzi o walkę o ósemkę. No i musimy go wygrać. No, gramy na swoim parkiecie, wiadomo jak się u nas gra, nikt łatwo nie wygra i mam nadzieję, że tym razem to my będziemy mieli na tarczy. Przepraszam, z tarczą.
Dziękuję. Czy macie Państwo pytania do naszych gości?
Ja mam pytanie.
Proszę. Mogę?
Ja mam pytanie, panie trenerze. Zaskoczył pana Deonte Bond swoją defensywą, bo to ze względu na niego, na jego dobrą grę. Mitchell wszedł w spotkanie tak jak wszedł i zakończył je 40 niespełna procent skuteczności z gry.
Jeśli mogę, to do mikrofonu.
Znaczy, jeżeli chodzi o defensywę, to mnie nie zaskoczył. Bardziej mnie zaskoczył w ataku. Dobrze kreował, dobrze trzymał tempo grania i to było zdecydowanie na korzyść drużyny z Włocławka. Natomiast jeżeli chodzi o Mitchella, No myślę, że to jest jego pierwszy mecz w tym sezonie w naszej drużynie, gdzie ewidentnie mu nic nie szło do przerwy, to wyglądało wręcz tragicznie.
Tylko pytanie dlaczego?
Ja bym nie szedł w tym kierunku, że Von. To jest, że akurat Von. No Von nic mu nie o czym się nie ujmują, zagrał dobre zawody w obronie, ale wszystkie drużyny, które przeciwko nam grają, skupiają się na Mitchellu i to nie jest żadną tajemnicą. Mitchell sobie zawsze spokojnie radził, z całym szacunkiem dla Vona, ale równie dobrzy defensorzy przeciwko niemu stawali. Po prostu Mitchell dzisiaj miał słabszy dzień, źle rozpoczął nowy rok. Mam nadzieję, że to była jednorazowa wpadka i wróci do swojej normalnej dyspozycji, bo rzuty, które oddawał dużo rzutów, oddawał takie, jakie lubi, po penetracji, gdzie szuka kontaktu, on to z reguły trafiał. Dzisiaj nic nie mógł trafić. Z otwartych pozycji nie trafiał, osobistych nie trafiał, więc myślę, że trafił mu się taki dzień, a wiadomo, że w każdym meczu jest naszą główną postacią i trzeba było się z tym liczyć, że kiedyś taki mecz przyjdzie, akurat przyszedł dzisiaj.
Ja zapytam o część sentymentalną. Jarosław Krysiewicz, Nowiles Włocławek, bardzo lubiany. Z jakimi emocjami jechałeś do Włocławka?
Zawsze z dużymi i sympatycznymi przede wszystkim emocjami, ale jeden rok spędzony, no, większość ludzi tutaj siedzących nie pamięta tego jednego słynnego meczu, który trwał chyba ze 3 godziny.
Może ze dwóch. <laughs>
Tak. <laughs> I gdzie musiałem z tą piłką stać 25 minut na środku parkietu i miałem milion myśli w głowie. Bardzo ważny mecz o wyjście z grupy w Pucharze Europy i milion myśli przebiegających przez głowę. Sytuacja była, niektórzy pamiętają, jeżeli trafiam dwa, to właściwie mecz wygrywamy, jeżeli jeden, jest szansa na dogrywkę, jeżeli nie trafiam nic, to pierwsza myśl, która mi przeszła przez głowę, jak wszedłem na parking, że szybko będę leciał do domu, pakował torbę i pod asfaltem uciekał z Włocławka. Także dużo, dużo bardzo miłych emocji. Tutaj jeden z zaprzyjaźnionych kibiców ze starszej daty siedzi. Także dużo przyjaciół tutaj i zawsze jak tu się przyjeżdża, zresztą przyjeżdżałem tutaj, jak jestem w Kutnie na mecze i zawsze było miło i sympatycznie, także duży sentyment.